Witam serdecznie wszystkich zapalonych czołgistów w kolejnym odcinku z serii Pokaż co potrafisz. Ten odcinek troszeczkę może być z delikatnymi błędami, bo po raz pierwszy nagrywam odcinek po złożeniu komputera. Oczywiście komputer jeszcze nie jest odpowiednio ustawiony, jeszcze będzie nowy dysk i jeszcze raz będę system nowy, być może Windows 10 instalował, ale zobaczymy, może się uda. W tym odcinku na mapie Święta Dolina zobaczycie w akcji ISA 3, a gracz, który wykonał bardzo dobrą bitwę, to DwarfBlood. Cześć!
Cześć Faja, witam wszystkich.
Trochę mam za głośno w słuchawkach, ale to też nie wiem dlaczego. Okej, powiedz mi może na początku, jaki plan miałeś na tą bitwę, co chciałeś zrobić. Jak widać, pojechałeś tam, gdzie czołgi ciężkie powinny.
No, chciałem pojechać na mortar i zrobić jak najwięcej obrażeń. Głównie to była taka bitwa, żeby jakiś ten... Bo chciałem wbić biegłości na IS-ie trzecim. I to była tylko taka biegłość bitwa, żeby mi skoczyło trochę, nie?
A czy wskoczy trzecia biegłość, to zobaczymy. Dobra, a jeżeli chodzi o twój nick, czyli to jest DwarfBlood. Jakbyś mógł wytłumaczyć, dlaczego tak się nazwałeś?
Kiedyś miałem inny nick, potem go zmieniłem. Gdy oglądałem Hobbita, to była chyba druga część to była. I tam biały ork przemawiał do swojego pana. I tam w jednym zdaniu po prostu były te dwa słówka. I wydawało mi się, że to będzie po prostu dobre połączenie na nick.
Dobra, słuchajcie, ja w zasadzie montuję teraz filmik, prawdopodobnie dziś jeszcze się ukaże filmik o składaniu nowego komputera. Tak jak mówiłem, na razie jeszcze nie wszystko mi działa. Oczywiście jestem bardzo zadowolony. Również kupiłem sobie Battlefielda 1, więc przypuszczalnie już dziś na streamie może coś pogram. Dobra, słuchaj, o IS-ie 3 już wielokrotnie rozmawiałem na moim kanale. Czy również jesteś tego zdania co ja, że to jest czołg 8. poziomu, który w zasadzie każdy czołgista grający w aktywnych klanach powinien posiadać?
Moim zdaniem powinien go mieć każdy czołgista, no bo jest dobry, ma dobry pancerz, działo też daje radę jak na swoich tierach. Oczywiście potrafi walnąć kalafiora, nawet jak się przyceluje, ale daje radę.
Mhm. No teraz w zasadzie tak mogłeś szybciej strzelić, byś miał o kila więcej. No ale trudno. No i oik z tyłu. Tutaj w ogóle jeżeli chodzi o ISA 3, to ma bardzo dobrą penetrację, tylko że to są przeciwpancerne. 225 penetracji, 390 uszkodzeń. Jeżeli chodzi o goldy, to są podkalibrówki 265. Okej. No i teraz widzę, że wracasz się na bazę, ponieważ tutaj ciężkimi czołgami zrobiliście tą flankę, ale z drugiej strony wasza drużyna nie dała rady. Więc spojrzałeś na minimapę i postąpiłeś prawidłowo, wracając się na kapa.
I też będzie wie, jak tam te trzy czołgi pojechały na bazę i zaraz zginą wszystkie.
No, jak widać, nie wszyscy zerkali na minimapę. Trzy czołgi twojej drużyny pojechały na kapa. Jeżeli chodzi o...
Bo ten AMX chyba w ogóle nawet nie zwracał na mnie uwagę.
No
Chyba nawet nie widział mnie.
i taranik i już drugi zniszczony czołg. W zasadzie można powiedzieć dopiero drugi zniszczony czołg, bo już masz prawie 4000 obrażeń. Tigerek też chyba bardziej widzę bał się T32 niż ciebie.
No a też widziałem, że ten T32 ma mniej HP, no to chciałem mu pomóc jakoś.
No i Tigerek wiadomo szans już nie ma. Tak, ale tak jak mówiłeś, reszta twojej drużyny pojechała na kapa, no i tam wszyscy po kolei giną. Zobaczymy, czy da radę. Jeszcze nie, niestety. Czyli zostałeś sam z T32. Ty go zapraszałeś do Plutonu, tak?
Nie, on nie zaprosił.
Aha.
Jakoś nawet na to nie zwracałem uwagi, albo nawet nie zauważyłem.
Mhm. Jeżeli chodzi o misję, masz do wykonania 3000 uszkodzeń. Uniknij ble, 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 przetrwaj bitwę. No, czyli jeszcze to jest chyba misja na T55A, tak?
Tak, ale to sobie już wszystkie misje z wyróżnieniem robiłem. Bo już ostatnio miałem zrobioną.
Aha.
No i teraz jedziecie wspólnie po czołgi wrogie. Chociaż trzeba grać teraz uważnie, no bo jak widać ilość HP przeciwników jest o 2000 większa.
Teraz można jeszcze zwrócić uwagę, że T34 jeszcze w ogóle nie została wyspotowana przez całą bitwę.
No i no właśnie ta T34 to będzie taka dziwna sprawa, nie? Ciężko powiedzieć, czy to był gościu na awku, bo później zobaczycie, co się stanie, nie? Czyli obiekcik.
Tutaj też fartowny strzał, że w ogóle trafiłem w niego.
W ogóle czołg IS-3, radziecki czołg 8 poziomu, moim zdaniem jest idealnym czołgiem do właśnie takiego grania na pierwszą linię, bo cóż, no jego pancerz może wytrzymać sporo, chociaż ma oczywiście swoje weak spoty. Oczywiście między gąskami, a wieża bardzo twarda. Ktoś tam strzelał non-stop w budynki, ale nie wiadomo, kto to był. Chyba ten...
M6 prawdopodobnie.
No. No i tego T-34 cały czas nie widać.
I teraz nie wiem, czy będzie pokazane, ale pokazywałem T32 na minimapie, gdzie będę jechał i że będzie mógł tam ze mną pojechać. Bo pokazywałem, że będę jechał na naszą bazę i potem w stronę tych górek tam, tego klasztoru.
Okej. Teraz szukasz czołgów, to ja tylko tak wspomnę, że dziś zakupiłem Battlefield 1. A, już mówię. <laughs> Więc jak skończę filmik o składaniu komputera, to postaram się zainstalować tą grę. No i na razie nie wiadomo, gdzie się ci wrogowie znajdują.
No coś właśnie od razu śmierdzi. Gdzie jest ta T34? No bo jeżeli jest na full hub, to powinna ona was szukać, a nie wy ją. Dobra, czyli T34 jest. No i teraz dziwna sprawa. Nie wiem właśnie, co o tym myśleć. Zaraz zobaczycie. Czyli T34 jakby na awku, nie?
Ale po oddaniu strzału zaczął obracać wieżą.
No i teraz zaczął obracać wieżą i zaczął strzelać. No nie wygląda mi to na bota. Po prostu może go nie było, nie?
On go zawołała i
Okej. No i cóż. Su 122-44 zniszczył T32. No ale jak wiadomo, działo Su ma problemy z penetracją ISA 7, ISA 3. No chyba że na Goldzie pojedzie. O, tyłeczkiem się obrócił. No i w zasadzie no musiałby cię dwa razy spenetrować, żebyś z nim nie wygrał. Ale zobaczymy. Udało się. Okej, czyli już masz prawie 7000 obrażeń i został czołg amerykański szóstego poziomu M6. Nie wyłączyłem Skype'a i non-stop ktoś do mnie coś pisze. I ja teraz tak delikatnie przyspieszę, bo pojechałeś w poszukiwaniach M6.
zadecydowałem, że pojadę na kapa, bo już zostało mało czasu, nie chciałem go szukać. A myślałem, że gdy wjadę na tego kapa, po prostu przyjedzie po mnie.
Mhm. No faktycznie, bo zostało tak mało czasu, że ryzykowne byłoby szukanie go po całej mapie, a po jego WN8 widać, że mógł uciekać, bo szans nie ma. No ale tak naprawdę nie do końca, bo szybkostrzelność M6 i to, że on posiadał większą ilość HP, mogła jeszcze spowodować zwycięstwo.
No i 25 sekund do skapowania. I jest, pokazał się. No i zostawił ci 122 HP. Teraz jedna przebita pestka i już po tobie.
Gdyby dobrze wycelował we włas, byłoby po mnie.
No albo w tą górną część wieży, nie?
Ale na szczęście się udało. Nie przycelował sami.
Jest. No i jak widać, bitwa zwycięska. Jeżeli chodzi o wynik, pokazuję. O, momencik, bo mam monitor 2550 na 1400 i dlatego mi się tutaj miałem problemy z ustawieniem nagrywania. Udało się. Trzecia oznaka biegłości zaliczona, as pancerny, stalowa ściana, high caliber i specjalista. Gdybyś szybciej strzelił w tego TDK, myślę, że byłaby szansa na Ridleya Watersa. Obrażeń 7677 i prawie 2000 bazowego expa. No i sporo zablokowanych na pancerz. Zarobek może nie obfity, bo wywaliłeś prawie wszystkie pociski. Dobra, no to w zasadzie tyle. Pierwszy filmik nagrany na nowym kompie. Nie wiem, być może z jakimiś błędami, muszę to wszystko poustawiać jeszcze. Myślę, że spokojnie jeszcze z tydzień trzeba będzie poczekać, aż wszystko to obczaję. No i mam nadzieję, że na moim kanale będzie lepsza jakość filmów. To ja bardzo dziękuję za pokazanie bitewki. Oczywiście na koniec, jeżeli miałbyś ochotę, to pozdrów kogoś, kogo chcesz.
Chciałbym pozdrowić Kamila, Olka i wszystkich chłopaków z klanu Drago.
Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Do zobaczenia.
Na razie.